Układ żylny to jest zwierciadło Twojego życia. Tak naprawdę układ żylny pokazuje, czy Ty żyjesz i dbasz o ciało, czy siedzisz i oglądasz telewizję. I żyły zależą od pracy mięśni, od ruchu, są zastawki żylne. Krew w żyłach może się cofać, mogą być owrzodzenia, obrzęki, żylaki, hemoroidy. Wszystko zależy od Ciebie. Jeżeli będziesz dbać o własne ciało, nic złego Twoim żyłom się nie przytrafi. Natomiast medycyna chińska mówi, że żyły najczęściej są zablokowane przez emocje. To są jedyne naczynia, które widzimy za życie. Czy można, odpuszczając emocje, poprawić stan układu żylnego? Tak, a do tego jeszcze w pracy z żyłami położy Ci akupunktura i pijawka lekarska. Usprawnienie żył przez codzienny ruch, odpuszczanie emocji i dobrą dietę poprawi długość i jakość Twojego życia. Polecam, zadbaj o żyły.